Dzień dobry, nazywam się Lidia Popiel i kosmetyczka Elle poprosiła mnie o wyrzucenie tutaj całej zawartości i pokazanie Wam, co się u mnie dzieje, szczególnie na wiosnę, bo to ważny moment, kiedy przechodzimy z tego zimowego snu do wiosennej regeneracji. W związku z tym zdejmujemy rękawiczki oczywiście, więc zaczynamy od rąk. I wtedy idą w ruch wszystkie kremy do rąk. Ja mam tutaj taki Handy Lab albo Alchemy, które jest przeznaczone szczególnie dla osób z dojrzałą skórą. Właściwie to muszę od razu powiedzieć, że to, co mnie najbardziej interesuje, to jest to, jak zadbać o tę moją starzejącą się skórę, jak zrobić, żeby ona czuła się tak trochę lepiej, żeby była bardziej gęsta, żeby była bardziej sprężysta, żeby była bardziej świetlista. I to, co mogłabym powiedzieć młodszym osobom też, to, że warto dbać od najwcześniejszych lat o swoje ciało, umysł, wnętrze, dobierać kosmetyki w zależności od swojego wieku i kondycji, kondycji skóry. I to są te do rąk rzeczy, które uwielbiam. Warto y, też zadbać o paznokcie. Często te y, kremiki również są przeznaczone do paznokci, ale też również często w tajemnicy y, pomadka do ust, taki właściwie nie pomadka, ale balsam, często u mnie ląduje na paznokciach. No i powiedzmy sobie, co by tu dalej. To, co jest super ważne dla nas, to nasza wizytówka, czyli nasza twarz. Moim ostatnim odkryciem, to czego z przyjemnością używam, jest zestaw Novage Plus Restore firmy Oriflame. Jest to żel oczyszczający. Oczyszczanie jest super ważne i musimy to zrobić bardzo delikatnie, ale skutecznie. Krem wokół oczu i wokół ust. I to jest w ogóle cudowna konsystencja. Tutaj sobie sprawdzamy takiego delikatnego kremiku, który możemy tak świetnie rozsmarować delikatnie wokół oczu i on unosi powieki, co jest w ogóle jak czary. Później, oczywiście moment, bo tu jeszcze jest ten krem, który wokół ust rozsmarujemy. I on również wygładza i napina skórę. Jeśli chcecie mieć podniesione kąciki ust, <laughs> to może się to zdarzyć. Cuda się zdarzają. Dalej serum. I zobaczcie, tutaj są te drobne kuleczki, które są tak modne teraz w preparatach. One oczywiście się pięknie rozpuszczają.
I też dają fantastyczną powłokę, e, skuteczną przed utratą nawilżenia. Boże, uwielbiam po prostu skórę po tych wszystkich preparatach. No i oczywiście mamy bardzo ważny krem na dzień i na noc. To genialna regeneracja. Wtedy, kiedy śpimy, skóra super się regeneruje i wchłania wszystkie najlepsze składniki. No i ten super krem na dzień, również z serii Novage, jest fantastyczny. Świetna konsystencja. Uwielbiam jego chłód na twarzy. Te uczucia są niezwykle ważne. Zadbajmy o to, żeby mieć również dobre nawilżenie od środka, sporo wody, wychodzić na świeże powietrze, spać dobrze. Jeśli wychodzimy na zewnątrz, musimy pamiętać, że wystawiamy twarz i ciało do słońca. Krem Novage ma filtry, więc super. Dalej możemy skorzystać jeszcze z takich filtrów jak tutaj Missha, czyli e, lekki kolor skóry i fil-, filtry. Zadbajmy o nawilżenie ciała. Lancaster ma świetne produkty przed opalaniem i do opalania. Filtry, które zapewnią nam ochronę i to, że skóra nie straci wilgotności. Urodę, ładny odcień ciała. Oczywiście zanim się opalimy, możemy sobie zapewnić na przykład takimi rajstopami w sprayu i te są chyba najbardziej znane Airbrush Legs Sally Hansen. E, mnóstwo osób to zna i to jest już taki produkt, który ma swoją renomę. Ja bardzo często do takich kremów na dzień dorzucam sobie kilka kropel tego preparatu Clarensa, bo daje taki, taką delikatną opaleniznę, taki, taki cień koloru tylko. Kiedy mam wypielęgnowaną skórę, nie używam prawie żadnego makijażu, ale mam też tajemną skrytkę i tutaj trzymam swoje podstawowe rzeczy do lekkiego makijażu. I jest to tusz do rzęs, a lekki błyszczyk z fantastycznym kolorem, który trochę mnie ożywia, albo uwielbiam od samego rana też nakładać czerwoną szminkę. Nie muszę mieć nic, żadnego tuszu wtedy, niczego, tylko ta czerwona szminka daje mi po prostu taką energię. Często też nakładam sam błysk po prostu na powieki i na kości policzkowe. Od czasu do czasu używam korektora.
I właściwie to wszystko. Wypielęgnowana skóra nie potrzebuje żadnych dodatkowych rzeczy. To, co jest szczególnie ważne dla skóry twarzy, to jest rozluźnianie mięśni. I na pewno najbardziej skuteczną metodą jest zrobienie sobie fantastycznej kąpieli z jakimś dodatkiem zapachu, z, jakim, z jakąś właśnie musującą kulą, e, albo fajnym żelem. Po kąpieli musimy zadbać o stan swojej skóry, całego ciała. Uwielbiam po prostu wielkie słoje z balsamami o delikatnym zapachu. Musi być delikatny, ponieważ używam perfum, w związku z czym nie chciałabym, żeby te zapachy były dla siebie konkurencyjne. No i ten tutaj Ritualsa jest super rozwiązaniem. Do tego fajnie jest zapalić sobie świecę o niekonkurencyjnym zapachu i relaksować się. Dalej, co my tu mamy? Jak już jest ciało zadbane, umysł otwarty, to zostają nam na tym umyśle włosy. No ja mam długie włosy, więc muszę o nie szczególnie dbać. Staram się wybierać delikatne szampony, bo mam włosy cienkie, z lekkim skrętem. One wymagają wygładzenia łusek i ten Kevin Murphy jest idealny. Do tego czasami zaszaleję i użyję jakiejś nabłyszczającej mgiełki i te zestawy J O P, które są naturalne, które nawiązują do przyrody, natury. Uwielbiam to po prostu. Trochę ułożenia z pianką. Wszystkie preparaty do włosów rzeczywiście muszą być lekkie. Nienawidzę obciążania włosów, kiedy lepią mi się jakieś takie stronki ociężałe, które mi usztywnią za bardzo. Lubię naturalność, lubię to, żebym czuła się właśnie taka lekka i bez usztywnienia, bez obciążenia. Te kosmetyki na pewno mi to dają wszystkie. Włosy, jak i skóra wymagają również zadbania od wewnątrz. Piję ziołowe herbatki, które uwielbiam od dziecka, ale też korzystam często z suplementów. Wyselekcjonowane składniki, gwarancja, laboratoryjne potwierdzenia, że wszystko jest ok, to zdecydowanie to, czego szukam w takich rzeczach. Czasami korzystam z działu męskiego i mężowi podkradam albo perfumy, Albo żel pod prysznic, <laughs> bo te męskie zapachy mają w sobie coś kuszącego, na dodatek świetnie mieszają się też z innymi zapachami. I czasami dorzucam jakiś olejek typu arabskiego, ale też uwielbiam te zapachy, które są dedykowane bezpłciowo albo tylko kobietom. To zależy, po prostu częste zmiany, a zapach jest takim wykończeniem, takim zaznaczeniem osobowości. Tutaj mam, przeczytajcie sami, bo ja nigdy nie potrafię <laughs> wyeksplikować, co mam na myśli, jeśli chodzi o te bardziej skomplikowane nazwy. Specjalnie dla koziorożców, a ja jestem koziorożec, oczywiście to widać, prawda? No i Chanel zawsze się sprawdza, używam od stu lat. Myślę, że dobry nastrój to jest to, co jest najważniejsze w tej mojej kosmetyczce.